Siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie. Moi drodzy, kontynuujemy naszą wesołą przygodę. O kurde, co ja tu dodałem? Chyba to i mówiłem wtedy, moi drodzy, bo nagrywam dzień po dniu. Nie widziałem waszych jeszcze opinii, nie widziałem waszych komentarzy. Próbujemy cisnąć drugi etap. Mam nadzieję, że dzisiaj się uda, bo jak wiecie, za pierwszym podejściem nie było to niestety możliwe. Pytajnik na pierwszym miejscu. HP-kowo wygląda to nieźle. Podchodzi do ciebie mężczyzna z przepaską na oku. No faktycznie. I demonicznym uśmiechem. Witaj nieznajomy. Masz ochotę na odrobinkę zaawansowanej nauki. Mogę uczynić cię silniejszym niż trening, czy dowolne błogosławieństwo. Na pewno ci się przyda w twojej bohaterskiej i samobójczej misji. Więc co powiesz? I teraz tak, mamy te 3 punkty, zyskaj 2 punkty siły. To jest umiejętność. Mamy zostań obiektem, podmień, wypij mutagen. Każdą walkę rozpocznij z 3 punktami siły. Na końcu pierwszej tury, no to wydaje się spoko. W sensie nic rozumiem, na tym nie tracę. No bo dostajemy więcej punktów ataku, żeby ten... Chyba nie popełniłem błędu. Chyba to jest okej. Twoje mięśnie mimowolnie drżą. Dobra, idziemy dalej. Kieszonkostwo. Kradzież złota, troszkę szkoda. Mamy już ulepszenie. Mam dużo szczęścia z tym ulepszeniem swoją drogą. Podwój blok. Nie mogę podwoić bloku. Ma 12 punktów, a tu mogę jeszcze potencjalnie dobrać jakąś fajną karciochę. No i niestety nie dobrałem nic. Nic nie mogę zagrać. To jest 20 punktów obrażeń. Ale sami widzieliście, że nic nie mogłem zrobić. Nie mogłem też wykorzystać ataku. Bardzo dużo obrażeń. O! Przyda się. Najpierw trzeba zrobić chyba tak. Pozbyliśmy się. O, mogłem jeszcze więcej zadać. Druga runda była zdecydowanie już lepsza. Za chwilę będzie darmowy atak. Muszę sobie przypominać, co ja tutaj mam. Muszę też zacząć pić te potionki, moi drodzy, bo... O, mamy leczonko. Leczonko zawsze dobrze. To bierzmy karciochę. Uderzenie, obrona. Za 16, ładnie. O, bardzo lubię tę kartę. Przydatna. No i uderzenie. Tylko mnóstwo złota straciłem. Szkoda, że nie można odzyskać tego w żaden sposób złota. Ciekawe, czy w Slay the Spire 2 ulepszą ten. Możemy podwoić blok. Jeszcze nie widzę potrzeby. 21, idealnie.
Troszeczkę hapeków straciłem, a odzyskano złoto, czyli jednak. Nie wychwyciłem tego. Zadaj dwukrotnie 5, wyklucz jedną kartę, dobierz dwie karty. Dobieranie kart wydaje mi się w moim przypadku jest bardzo ważne, bo mogą być karty ze 0. Wypadałoby wydać te monety. Dzień dobry. Dodaj 3 karty do stosu rozgrywającego na czas pożyczki. Karty są losowe i kosztują 0. O, ciekawe. Dodaj jedną losową bezbarwną kartę do ręki. Wykluczenie. Coś mamy tu na sprzedaż. Uzyskaj 5. Ulepsz. Nie, nie potrzebuję ulepszeń. Zadaj wszystkim obrażenia. To jest coś, co może być bardzo, ale to bardzo przydatne. Od teraz możesz zagrywać karty stanu. Przy podniesieniu ulepsz dwie losowe karty ataku. Na początku każdej walki nałóż na wszystkich. To może być przydatne. Mamy 102. I chyba tyle. I chyba tyle. Ulepszenie mamy lepsze. Ciekaw jestem, jak to działa. Dodaj jedną losową bezbarwną kartę do ręki. A spróbujmy. Nie wiem cokolwiek, co to znaczy tak naprawdę, ale okej, niech będzie. Na razie idzie bardzo ładnie. Mam jeszcze ognisko po drodze, więc odzyskam punkty zdrowia. Plastyczność. Po otrzymaniu obrażeń od ataku zyskuję 3 punkty bloku. Aha. Czyli tak, najpierw proponuję zerówki. Najpierw proponuję zerówki. Piękne uderzenie, to be honest. Mam jakiś blok? Mamy kartę za 1, czyli najlepiej byłoby trójkę tu zagrać. Chociaż płomienny może tutaj być na wagę złota. Jeżeli mam wykluczyć jedną kartę, to ciebie raczej. O kurde, gdybym tak zagrał tylko wcześniej, no ale kto by się spodziewał, że tak będzie. Ale będę mieć blok. Nie wykorzystam asa niestety. No uderzenie. Więcej nie zrobię. Wyszło nie najgorzej, ale tu będzie dużo obrażeń. Fajnie, wydaje mi się, że... Ciekaw jestem, jak dużo mogę mieć kart w ręce maksymalnie. To jest istotne pytanko. Odzyskajmy, bo to jest zawsze ok. Zagram tutaj pełną defensywę tym razem. Negatywny efekt. I niestety całego shielda tracę, ale nic nie szkodzi. Mamy mnóstwo uderzeń. A czy mamy jakieś lepsze uderzenie? 15, 5 bloku. Fortyfikacja. Przydałaby się wcześniej. A tutaj jest ten. Ale to chyba koniec. Nie jest źle. Jestem zdecydowanie lepszy niż ostatni. 2 punkty energii. Pytanie, czym była energia?
Muszę pamiętać o tym. Może być zagrany tylko jeśli pozostałe karty. Zadaję wrażenie, no to może się udać. To się może udać. Jasne. Pomiń. Nic nie zrobię. Muszę zacząć używać tych potek. Oczywiście ja tutaj bezpiecznie zagram, bo mam wykuwanie z bardzo fajnej karcioszki, którą znacie. Odpocząłem. Tutaj jest w razie co drugi. To jest elitarny. Elitarnych się boję trochę, więc pójdę pod pytajnik, bo to jest, nie ukrywam, dla mnie bardzo ciekawe. O kurde. Czy to jest dobre? Nie wydaje mi się, panie wampirze. Nie chcę do ciebie dołączać. To jest elitarny? Czy naprawdę poszedłem prosto pod elitarnego zamiast pójść w prawo? Powiedziałem, że bardzo chcę unikać, a nic z tego. Sługusy uciekają, gdy ich przywódca zginie. Przecież ja mogę ich zabić. Najpierw to. Jak się pozbyć, kurde, tych... Pięknie. I pancerzyk. Lepiej się nie dało. No i wypiłem tutaj. Wydaje mi się, że powinienem szukać też miksturek na ostatecznego bossa, ale nieźle. 4 punkty. Piękna sprawa. 21. Mam jakąś zeróweczkę tanią? Mam. Nie wiemy, jakie są zamiary. Więc może bezpiecznie zagrajmy po prostu. Zostawię sobie energię. Nie pamiętam, do czego by służyła. A, energia jako energia. No tak. A, taki z ciebie cwaniak. Taki z ciebie cwaniak. Dobra, najpierw dobierzmy. Wykluczyć aktualnie mogę uderzenie za 3, bo jest bezużyteczne w moim wypadku. O, i karta za 0. O kurde, jak dużo kart. Dobierz 3 losowe karty ataku ze stosu rozgrywającą się w ręce. Huh.
Ciekawe. Nie, to nie jest za 0. To jest za 0. To bierz dwie karty. Kurde, trójka nie wpadnie. Na razie chyba wygram po prostu, więc się tym nie martwię. O kurde. Ale trafienie na koniec. I to wszystko? Jeśli zakończysz turę bez bloku, zyskaj 6 bloku. Wow! I ile mam pot jeszcze? Wrażliwość. Dodaj kartę. Wyklucz wszystkie karty nie będące kartami ataku i zyskaj za każdą 7 punktów bloku. O kurde. Oszołomienie? Jeśli przeciwnik ma nałożoną wrażliwość, zyskaj i dobierz kartę. To jest możliwe, to będzie trudne, ale jest możliwe. Jest możliwe. Na razie idzie to smyrfostycznie, widzowie. Mamy skrzyneczkę. Torba podróżnika. Dobierz dwie dodatkowe. W naszym wypadku to ma świetną synergię. A mam pytanko. Aha, no tak, muszę inwestować w atak. Muszę inwestować w atak. Ciekawe, jak dużo można ulepszać razy kartę. To jest dosyć istotne pytanko. Mam bardzo dużo punktów zdrowia, więc stwierdziłem, że będzie się to bardziej opłacać. Dwa pytajniki. No wygląda to fajnie. A te pytajniki mówię, bo to są najciekawsze części. Przemierzając kolejne grobowce, natrafiasz na ogromny sarkofag wysadzany klejnotami, stojący na samym środku okrągłego pomieszczenia. Nie możesz odczytać zapisanych na nim inskrypcji, ale dostrzegasz czarną mgłę wydobywającą się z niego. Trzymaj artefakt. 50. Niezagrywalna startowa. Dawaj. Otwierasz sarkofag, rozwiewa się mgła, wewnątrz znajdujesz szczątki zasuszonego żołnierza. Wydzierasz go z rąk. Gdy twoja ręka jest pusta, dobierz kartę. Co? Ciekawe. To w życiu tego nie zagram, ale lepiej mieć więcej mocy niż mieć mniej, prawda? Mamy jakiegoś pierwszego bossa, który nazywa się Wąż. Wyklucz. Czyli tak, najpierw powinienem dobrać. Mogę to? O kurde, pięknie. O, jeszcze pierwsza pomoc. Czyli mogę... Umiejętność. Czy mogę nałożyć wrażliwość? Mogę. Czy muszę zrobić... To jest za 0. Czy to powinno być jako pierwsze? Teraz powinienem nałożyć wrażliwość. Teraz powinienem zabrać kopniaka, który mi nic nie da. Ale może będę mieć szczęście, dobiorę... Niestety dobrałem źle. No, muszę przyznać, że kombosy są śliczne. Hipnotyzujący blask.
To z orientacji to już mamy. Najpierw muszę... Dobra, to jest zawsze jako pierwsze, po prostu. Nie mamy fortyfikacji. Mamy za to uderzenie. Eteryczna jest najlepsza. RNG Gaming. RNG Gaming. Zyskaj 2 siły pod koniec, utrać. Umiejętność. To dobranie karty jest istotne w moim wypadku. Tak mi się wydaje. Dajcie znać, co uważacie na temat... O kurczę. Najlepiej, żebym coś obszarowego znalazł. Wszystkie karty są drogie. Na pewno mamy jedną trójkę. I tyle. Naprawdę, jestem bardzo mocny. Nie, to nie są duże obrażenia. Chyba nie czuję potrzeby wyrzucać miksturek za dużo, więc wydaje mi się, że to jest w porządku. Na razie wszystko idzie po naszej myśli. Glinka. Glinka to jest jeden z najlepszych rzeczy, jakie widziałem, naprawdę. Przyrzekam. Zastanawiam się, czy od razu chcę jedynkę zużyć. Bardzo fajne. Nie mamy pancerza. To jest za darmo. A jak za darmo, to wiadomo, gramy. Podwój swój blok. 11 punktów bloku. Da to radę zrobić. Da radę, no. Zagrajmy pod blok. 102. Tak o. To nawet boss nie dałby rady, nie? 106 bloku. Wyobraźcie sobie, co byłoby, gdybym miał kartę, która pozwala mi zostawiać armor na długo. Dobranie zawsze ok. Wyrzucę fortyfikację, bo uważam, że się nie przyda. Mam same uderzenia, tak? Tak jest. Czy jedyne, co mogę zrobić, to jeszcze dobrać potencjalnie kartę. Tylko że musiałbym mieć tam ten jeden. No troszeczkę niefortunnie, prawda? Bo 12 za dużo tutaj oberwę na koniec. No ale to już jest kwestia, wiecie, że nie mogłem tutaj więcej poradzić.
No i myślę, że sobie zagramy zeróweczkę. Uważam, że strzałem w dziesiątkę było to. Wyklucz wszystkie karty nie będące z kartami, to jest na kartę blok. Uważam, że dobieranie kart jest istotne. Demoniczna forma może być tańsza, więc chyba warto. Wszędzie mam ten. To już chyba obojętnie skąd pójdę, prawda? Więc pójdę w prawo. Znowu jest plastyczność, ale już wiemy, że możemy mieć takie kombosy, które masakrują. Tylko żebym ja jeszcze znał te karty. Czyli to trzeba byłoby gdzieś tam na samym początku potencjalnie zagrać. Czy mamy jakąś wrażliwość? Dobra, to jest umiejętność. Wydaje mi się, że nie mam. To jest ryzykowne, bo ja mam tylko jedną zerówkę, dwie zerówki. Dobra, zaryzykujmy. Kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana, tak? No ryzyko w tym wypadku nie opłaciło się, ale... Czy to jest jakiś problem? As w rękawie ma w ogóle taki nietypowy art. Taki bardzo prosty, nie? W ogóle tutaj bardzo mi się podoba też tło. To tło naprawdę też robi robotę. Uleczenie zawsze ok. 7 razy 3. Nie mam bloku, prawda? Żadnego. No nie, nie mam. Ale jakby spróbować go pokonać w tej rundzie. Mogę zagrać 1-1. I tyle. Czyli co? Czyli co? Najlepiej chyba jedynkami grać, nie? Szkoda. Dużo oberwę. Ale z drugiej strony uleczę się, tak? Będzie jeszcze pancerzyk za 6, więc... Ale 55, to było piękne uderzenie z jego strony, trzeba mu to oddać. O kurde, 3 siły jeszcze. Znaczy to jest koniec z nim. 22, koniec końców. Mam jedną miksturkę. A te mikstury chyba często warto zagrywać. Zgaś się ten bloku. To by się jedną kartę. Wydaje mi się, że warto, żeby mieć takie karty trochę też pod blok. Oczywiście idę w odpoczynek. To jest dosyć istotne w moim wypadku. No i boss. Pierwszy raz boss na tym poziomie. O kurde, ile zerówek.
Ile zerówek? Ile zerówek? O kurde. Dobra, najpierw dobranie. Pozbądźmy się najdroższych kart. To nie ma sensu. Nieźle, nieźle. Tu gdzieś widziałem jeszcze... Tak. Zadaj wszystkim 2, 1. Obrażenia będą... O, on ma 420. Dopiero zwróciłem uwagę, wiecie? Mogę podwoić swój blok i zagrać same zerówki. To jest jakaś koncepcja. Bum. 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 No i prawie seteczka tutaj. Ewentualnie w następnej rundzie zagramy. Bardzo mi się też podoba to, że nasza stalówka tu może działać, tak? Bo możemy mieć dużo zerówek. Wrażliwość nałożona. No ale jeżeli ja dopieram takie karciochy widzu, to wydaje mi się, że nie ma problemu. To jest zawsze dobre. Siła też może być na początku tury zyskaj. Raczej zrobimy tak. Zrobimy tak. Mamy 3 punkty, czyli za mało, żeby tu jakoś skorzystać. No szkoda tego na tarczę, tak? Ale ja chyba nie mam tyle energii. No nie, ja mam tylko jedną energię. Szkoda, bo to byłoby niezłe combo, ale... Ale tutaj oberwę mocno. No ale grunt, żeby tylko wygrać. Same zera. Uwierzycie w to? Dobra, zagramy sobie pod dobór, bo mogę sobie na to pozwolić. O Jezu, same zerówki. O matko, jeszcze więcej zerówek? No, tak wyszło całkiem nieźle. Co to jest? Ten przeciwnik zamierza się bronić, użyć wzmocnienia. Okej. Jeżeli przeciwnik ma wrażliwość. Czy mamy tu jakąkolwiek wrażliwość? Nie, nie mamy wrażliwości, ale wiecie co? Dawaj to. Ciekawe, czym jest rytuał. Rytuał to zyskaj na koniec swojej tury. Energia tylko 2 punkty, więc nie opłaca się. No i nie mogę tego zrobić, czyli trzeba po prostu po kolei tłuc ile wlezie. No ten kolega jest twardy, no ale nie mogłem zrobić ani jednego idealnego kombosa, tak? Jeżeli znajdę jakiś kombos, to będzie dobrze. 15 nieźle. Mogło być gorzej zdecydowanie. Eteryczna. Mamy kombo może? Nie mamy.
Patrzę, czy jest wrażliwość. Wrażliwość najpierw. Wrażliwość najpierw. Odzyskajmy punkty. Pancerzyk na następną. Czy będzie tak, tak, tak i tak. No myślę, wydaje mi się, że całkiem niezłe kombo, pół HP. I będę teraz bardzo twardy w razie gdyby coś tu się złego wydarzyło. Wygląda to smerfastycznie. Dobra, dobranie mamy piękne, widzę tutaj. Więc oczywiście, że najpierw dobierzemy sobie karciochy. No niestety ja tutaj nie poszaleję. Dobierz dwie karty, zawsze może tutaj być coś dobrego. Spróbujmy. Fortyfikacja niestety. Nie fortyfikacja, tylko podwojenie bloku tutaj nie zadziała, rzecz jasna. 7 bloku. 15, no blok, blok, blok jednak. Koniec tury. Twardy jest skubaniec, jest twardy. Im dłużej się bijemy, tym gorzej dla mnie, rozumiem. No niestety teraz jak na złość same trójki. Głównie trójki. Czy jest jakaś dwójka? Jest. Bierzmy najpierw. Ale niestety te dwójki nam nie pomogą. O kurde, ile obrażeń. Uff. Teraz no trochę siądzie. No ale żyjemy, to najważniejsze. On 124, no teraz troszkę kolega nam przyspieszył, ale sami widzicie, co się dzieje. Mam bardzo drogie karty. Szóstkę nawet gdybym chciał, to nie zagram. Chyba 35 trzeba zadać. 22 w następnej. No dobra, trzeba to przyjąć na klatę i liczyć na szczęście. Teraz będą się ważyć losy, nie? O, 15. Teraz zerówki nas opuściły, nie było ani jednego idealnego combo, ale jest też dobra wiadomość. 60. 90. Fuh. No w dobry moment, tak? Bo tu było jeszcze skopiowane. Wybierz kartę. W tej turze następna karta ataku bardzo fajne. Zadaj 10 punktów wrażeń po śmierceniu przeciwnika, zyskaj 3 maksymalnego punktu. Hu. No ale to jest bardziej mi potrzebne do kombosów. No i moi drodzy, oczywiście tutaj pamiętam, żeby zagrać jeszcze jedną grę więcej. Zyskaj na początku każdej tury, pola kart na ekranie wyboru jest zmniejszona o 2. A, nie rzucasz kart z końcem tury?
O, to ciekawe. Zyskaj na początku każdej tury. Nie odczytujesz już zamiaru. Pytanie, co to jest zamiar? To jest fajne. A, zamiar jako atak, czy tak dalej. Dobra, zaryzykuję z kartami, bo mam dużo doboru kart. A to jest chyba jest idealne. Oczywiście zagramy sobie jeden tutaj pojedynek. Raczej pójdę sobie tutaj. A gdzie są ognicha? Dopiero tutaj, czyli trzeba iść środkiem. Czy będzie najlepiej tutaj i pytajnik. I zobaczcie, zmienia się tutaj. Czuję, jakbym był w jakimś smoku dosłownie. Ale nawet to nam specjalnie przeszkadza. Mamy 3 na 4. Wciąż jestem fenomenalnie mocny. Następne w tej turze dwie następne karty ataku. Tylko mi z tego, co widzę, punktów zabraknie, żeby to zrobić. On bije bardzo mało, to be honest. Chyba zagramy sobie tak bezpieczniej. O, mogłem nawet inaczej combo zrobić, ale już nieważne. Kulminator. I ty jesteś wzmocnienie. W porządku. Zobaczmy, 18 faktycznie. 3 punkty. 40 bloku. Dobra, oczywiście najpierw pójdziemy pod karciochę, tak? Nie zwariowałem jeszcze. 3 karty, może się udać, może się udać, zwątpienie. No i jest zerówka, jak miałem rację. Mam jakiś pancerz? Nie, nie mam, więc 18 za darmo. O, podoba mi się to, ale muszę troszeczkę zmienić moje combo. No i wydaje mi się, że w następnej rundzie będzie już po nim. Wydaje mi się, że rozgryzłem troszeczkę tutaj tę grę. Duża liczba kart, one mogą być za darmo. Brzmi naprawdę nieźle. Czy mamy jakąkolwiek wrażliwość? Mamy. Ale to musi być jako pierwsze zagrane. 24. Wrażliwość. Kopniaczek. Jeden punkcik. Jeszcze natarcie, gdybym chciał. Można zrobić tak, tak. Pięknie. Wybiorę rzecz, moi drodzy. Miksturka siły, zyskaj siłę, spoko. To daje 6 punktów obrażeń. To już kopię tej karty do stosu kart odrzuconych. Znamy. Bardzo mało kart swoją drogą dostałem. Moi drodzy, i to tyle. Pokonałem, słuchajcie, kolejnego przeciwnika, kolejny boss, kolejny etap. Mam nadzieję, że odcineczki przypadły wam do gustu. Dajcie znać, jak mi idzie. Mam nadzieję, że dobrze. No i pamiętajcie oczywiście o łapkowaniu, tak, bo to sprawia, że te filmy są lepiej wyświetlane dla innych użytkowników. Oczywiście komentujcie, tak, zachęcam. No i odwiedzajcie jeszcze pozostałe moje social media jak Twitch, TikTok czy na przykład X. Tyle ode mnie. Trzymajcie się do następnego. Jo.